Don't wanna be the one you keep offending and see you laughing as you go. Don't wanna be the fool, the last one standing. I'm not the type of guy you need. Don't wanna be the one. Don't wanna be the fool, the last one standing. Don't wanna be the one you keep offending. Don't wanna be the fool, the last one standing. I'm not the type of guy you need. Don't wanna be the one you keep offending and see you laughing as you go. Don't wanna be the fool, the last one standing. I'm not the type of guy you need. Don't wanna be the one you keep offending and see you laughing as you go. Don't wanna be the fool, the last one standing. Don't wanna be the one you keep Offending. Don't wanna be the fool, the last one standing. I'm not the type of guy who
No, no żmijka czeka. Yy, na ten, na co czeka? No, na, no aż będziemy sprzedawać, nie?
No żmija, dobra.
dwanaście i pół metra. Dwusetka, nie? dwadzieścia minut tira ładuje.
No.
Kurde.
No fajny, fajny.
Wydajna.
To, to był akurat dobry zakup, nie? No, to cała reszta. No tu się nic nie pozmieniało. O, bramę próbujemy założyć, tylko jakoś nam cały czas nie wychodzi. O, brama sobie tam leży i czeka.
A pługi czemu tyłem wstawione?
Fernela.
No wiesz, <laughs> jak, jak, jakkolwiek, żeby tylko je pod dach wstawić, nie?
Jak wy to zrobiliście?
Jak tylko się da, byleby pod
No.
To
dachem były,
Ważne, żeby było dachem.
czym wy je wstawiliście?
nie? Co?
Ciągnikiem?
Nie widłakiem.
Nie, nie.
No no właśnie.
Widłakiem zapierasz się, o wiesz, oramy i ten.
A ta żmijka?
A ta żmijka, no owies ładowała. Owies już sprzedaliśmy całe, nie?
A.
Jak takiego Michała wejdzie? Z pięćdziesiąt?
pięćdziesiąt pięć ton, ale to żyta, nie? Owsa już mniej.
No jo.
No i co? A teraz cała reszta owsa, która została, to będzie już tylko na jako siewna sprzedawana, nie? Będzie już czczony i jako siewny wszystko pójdzie, nie? To, co miało iść. No tam jest jeszcze trzydzieści ton łubinu w jednym.
No cztery Michała i tak nie starczają, nie?
To nie, no aczkolwiek tego dużego nie mogliśmy zapełnić w tym roku, nie? No to się nic nie pozmieniało. No nowe założone.
Pozmieniało się już, nie kłam, bo nie ma starego siewnika.
A, dobra, no pojechał w świat.
No właśnie.
No, no, no.
I co, sprzedaliście go, czy?
Tak, no tutaj ile gościu? Dwa kilometry obok wziął. Dowiedział się, że mamy i przyjechał. Motyw na to, żeby lepiej pilnować, wiesz, ślad po siewniku.
A nie działa.
E, aczkolwiek nie działa, bo nasz, e, po takim jednym wypadku kolegi to się trochę nam ten,
A.
Pozdrawiamy Krystiana.
e, ta, się nam trochę skrzywił ten obciążnik i, i ta rurka troszeczkę tak, no, krzywo stoi, nie?
No. Ej, ten Kwerneland był jak ja byłem?
Tak, był, był, był,
No przecież był, on zawsze
Nie
był, był.
jest teraz.
On, tu cały, on cały czas w tym samym
pamiętam.
On cały czas się, przecież na filmiku też był u mnie.
miejscu stoi.
Patrz, nie pamiętam tego. O, kombi.
On cały czas w tym samym miejscu stoi. No, no i kombi jest umyta i czeka. No.
Czekaj, na tym nawet nie widać, z tego nie zerwali, o widzisz. A tam są dalej te taśmy jeszcze podjazdowe.
No, po, po bramie weselnej.
Tak. No i co?
Ładowarki nie widzieli na filmiku.
Eee, nie widzieli?
Nie, nie było ładowarki wtedy.
Nie było?
A nie, przepraszam, była, bo cofałeś, nawet wjeżdżałeś.
Była. Była ładowarka, bo jeszcze wjeżdż, wjeżdżałem tam.
Nawet wjeżdżałeś nią.
Ładowarka była.
Była ładowarka. No to tam za ciągnikami stoi Petkus rozebrany. Znaczy rozebrany, skrócony trochę. Bez bębnów, żeby szybciej po prostu można było.
Ale wypicowane.
No, tak stoją, się kurzą tutaj trochę, nie? O, a tu, a tu własnej produkcji e, ten, no, pod żmijkę uchwyt, żeby można było z nią sobie jeździć ładnie, pięknie.
No tak ciężko by miała to brzmi. Aha. Ej.
<laughs>
A w tych macie silosach macie zasypaną grykę, która czeka do siewu.
O.
Kurde, tych silosów jeszcze taki nie widziałem małych.
No bo to jest suszarnia, nie?
A.
To normalnie suszysz, nie? A tu macie resztę petkusa. O, o tu stoi babcia.
Widłak zajebisty.
No, nie wiem, czy ty, ty widziałeś tą akcję jak ten?
Rozsiewacz Kvernelanda. Co?
Jak się przewrócił?
Nie, nie kojarzę, jak się przewracał. No i tu mamy te...
Bernelandy.
Tu mamy T pięćdziesiąt sześćdziesiąt Holanda również. No tu wprawdzie się nic nie pozmieniało. Tak jak jest, tak było i tak będzie. Tu mamy dwa Kvernelandy oczywiście, czwóreczki. Zajebiste pługi. Polecają. Przyczepki bardzo fajnie poustawiane. Zaczepami do środka, żeby jak najmniej miejsca zajmowały. No i z tyłu oczywiście stoi sobie ładny Pottinger.
Ładny ten Pottinger. Bardzo ładny.
Gruber Pottingera. Od razu z siewnikiem do poplonu, proszę bardzo. No, bardzo często używana maszyna w tym gospodarstwie, bo praktycznie teraz wszystko w poplony poszło. To co było nie, nie orane na ten, na jesień. Dalej oczywiście mamy tutaj, tam Bartek, Kasper sobie tutaj bardzo ładnie przy widłaku grzebie. Tutaj mamy oczywiście suszarnię. Dalej oczywiście przyczepki również metal, met, Boże teraz żeby się nie pomylić, Metal Facha, met, Metal Tech, nie przepraszam, Metal Tech Mirosławiec, przyczepy Metal, Metal Tech Mirosławiec. No i tutaj jakaś ta ciężarów, ciężarowa przyczepa i druga taka sama, to jest chyba autosanka, jak stoi tam. No i tam jeszcze jest jeden, jeden silos duży Michała. W planach są jeszcze trzy takie.
Tylko dwa głośniki, no. No. Nic więcej.
Widać, jak on chodzi. Impreza rozkręca. Dźwięk gotowy? Ale głośniki głośnikami. Tam jest tuba, dobry wzmacniacz, drzwi są wygrubione, to nie zagra inaczej. Ale mówię do miasta, żeby podjechać, nie? Ja pierdolę.
So let me catch you. So let me catch you slipping by. Why do I get myself? Why do I get myself caught up in these lonely nights? Oh, why? Why do I get myself? Why do I get myself caught up in these lonely nights?
Walk through my eyes, show me your eyes. 'Cause all along I knew I was doing the wrong thing by giving you my time. Where was I? Where was I?